Jesteśmy na szóstej rundzie Kia Lotos Race na torze Zolder w Belgii. Zbliżamy się do pierwszego lewego zakrętu. Dosyć szybki zakręt. Dohamowanie. Tniemy delikatnie wewnętrzną tarkę. Wypuszczamy na zewnętrzną. Drugi zakręt, prawy, podwójny, lekkie dohamowanie. Trzymamy tutaj trójkę. Wypuszczamy i wchodzimy do drugiego prawego zakrętu. Tutaj trzymamy trójkę, niektórzy bijają czwórkę, ale tutaj ja akurat jadę trójką. Dosyć szybki zakręt, delikatne dohamowanie, żeby ustabilizować samochód i tutaj przechodzimy zakręt całym gazem. Długa prosta, zbliżamy się do pierwszej szykany. Delikatne dohamowanie, trzeba szybko przeciąć tą szykanę, żeby nie stracić prędkości na wyjściu, ale też trzeba uważać na tarki, bo są bardzo wysokie, żeby nie uszkodzić zawieszenia. Lekkie wzniesienie. I teraz zjeżdżamy w dół, lewy zakręt szybki. Tutaj jedziemy czwórką, zbijamy do dwójki. Druga szykana, tniemy. Teraz podwójne dwa prawe. Delikatnie tniemy, wypuszczamy. I kolejna prosta. Tym razem zbliżamy się do prawego, wolnego zakrętu i mocne dohamowanie. Mniej więcej w tym miejscu hamujemy. Schodzimy do wewnętrznej, trzymamy ją, wypuszczamy i mamy kolejną przed sobą prostą. Teraz zbliżamy się do przedostatniego zakrętu na torze Zolder. Prosta. Tutaj możemy bić czwórkę. Zahamowanie. Tutaj zbijamy do dwójki. Trzecia szykana, ostatnia i wychodzimy na prostą startową.